Dzień dobry.
Witamy Was w drugim odcinku z cyklu warsztatów eksperymentalnych organizowanych przez Świetlicę Środowiskową Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. W tym odcinku pokażemy Wam, jak w domowych warunkach możemy zrobić lampę lawę.
Wow! Do stworzenia lampy lawy będziemy potrzebowali
kilku składników, które na pewno każdy z Was ma w domu.
Oleju
spożywczego.
Oczywiście. Tabletki musującej.
Może być multiwitamina, może być kalcjum, może być magnez. Wszystko co musujące.
Dzbanuszka z wodą, aczkolwiek może być również woda w szklance.
Tak. Tutaj naczynie nie ma znaczenia.
Chodzi o wodę. Pustej butelki.
Najlepiej, żeby była wysoka.
Żeby można było zobaczyć Świetny efekt barwnika spożywczego.
świetny efekt.
Ewentualnie może być to rozrobiona farba bądź bibułka.
My przygotowałyśmy właśnie roztwór bibuły. Widzicie, jaki ma ładny kolor? Tak można właśnie przygotować domowy barwnik spożywczy.
I do osiągnięcia bajecznego efektu możemy również zastosować brokat.
Różne kolory brokatu, aby efekt jeszcze był bardziej podkręcony.
Tak jest, bo jak wiemy, brokatu nigdy za mało.
Potrzebne będzie nam też jakieś naczynie, tak jak w każdym naszym eksperymencie, żeby zabezpieczyć stół. Najlepiej taca albo talerz.
Zaczynamy, pani.
No to zaczynamy.
Do pustego szklanego naczynia na samym początku
wlewamy około 3/4 oleju.
Dobrze.
To chwilę potrwa. Ból, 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 ból. Jak to olej. Myślę, że wystarczy. Będzie dobry efekt.
Dobrze.
Tak.
Co jeszcze, Pani Marto, jest nam potrzebne?
Woda. Następny etap to woda.
Dobrze.
Wody dodajemy niewielką ilość, około 1/3 tej substancji. Popatrzcie, co się dzieje. Woda opada na dno. Dzieje się tak dlatego, wystarczy, Pani Madziu. Dzieje się tak dlatego, że pomimo tego, co nam się na pierwszy rzut oka wydaje, woda jest gęstsza niż olej.
Wytwarzają się też tutaj nam takie banieczki powietrza. Może trudno zauważyć, ale jak tutaj pani Madzia przybliży, będzie je widać.
Popatrzcie.
Spójrzcie, mamy banieczki powietrza. Można powiedzieć, że stworzyła nam się tutaj taka antybańka, czyli coś odwrotnego do tradycyjnej bańki mydlanej.
Wow!
Bańka mydlana to jest nic innego jak powietrze zamknięte w jakimś płynie z wodą. Tutaj mamy dokładnie odwrotny efekt. To powietrze jest zamknięte, ale w zupełnie inny sposób. Woda, którą możemy tutaj zaobserwować, jest otoczona przez powietrze i wytwarza takie banieczki. Taka antybańka.
Ale super! Nie wiedziałam o tym.
To już wiesz i wy również.
Tak jest. Dobrze.
Co robimy następnie? Następnie musimy zaaplikować do naszej lampy barwnik. Może być to troszeczkę trudne, ale jeżeli poprosicie rodziców, na pewno się uda. Brawo, pani Madziu! Spójrzcie, jakie piękne efekty teraz tutaj widzimy.
Oj. Wow! Ale czad, pani Marto.
Kolorowe kulki.
Czy jeszcze?
Tak, jeszcze przynajmniej 3 łyżki. Wtedy proporcje będą idealne.
Może pokażemy bliżej naszym milusińskim.
Tak, koniecznie.
Popatrzcie.
Widzicie, jakie uzyskaliśmy teraz efekty? Mieliśmy wcześniej przezroczyste antybańki, a teraz mamy kolorowe.
Ale super.
Czyli ta ciecz jest otoczona przez powietrze.
To jeszcze dwie dodam.
Tak.
Hops.
Będziemy musieli chwileczkę poczekać, aż to nam się ustabilizuje i kolor przejdzie do wody. Ale tylko to potrwa kilka, kilka sekund.
Popatrzcie, jak to fajnie się dzieje.
Widzicie, jak te warstwy wyglądają? Wcale się nie łączą. <clears throat> Kolor podróżuje sobie przez tą lżejszą warstwę i dociera do wody, która jest gęstsza. Kolor jest rozrobiony z wodą i spada na dno.
Wow!
Takie efekty dzisiaj mamy.
Zobaczcie z bliska. Czad. Następnym krokiem, pani Marto,
Będzie dodanie tabletek musujących. Kiedy to zrobimy, nasz wulkan zacznie pracować.
Wow!
Dla podkręcenia efektu dodajemy 2 tabletki.
Zobaczmy, co się będzie działo.
Spójrzcie.
Tabletki rozpuszczają się w wodzie i nasza lampa zaczyna pracować. Widzicie, co się dzieje? Jaki efekt?
Patrzcie, może tak.
Gaz przedostaje się przez tą warstwę i wszystko zaczyna buzować. Niezły efekt. Żeby go podkręcić, tak jak już wcześniej mówiłyśmy,
Wow, ale czad!
dodamy brokatu.
Czy chce pani niebieski, czy może jakiś inny kolor?
Złoty.
Dobra, to ja niebieski.
Tak. Najpierw Pani Madzia doda niebieskiego, bo to jest taki charakterystyczny kolor. Będzie go widać.
O, i...
Czasami stosujemy radykalne metody.
O!
Uuu.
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 Ale buzuje pani Marto.
No, teraz to... Ale efekt przewyższył moje najśmielsze oczekiwania. Aż muszę pokazać to z bliska. Widzicie? Jaka reakcja? Jeżeli dodamy inne kolory, <clears throat> na przykład zielony, będzie widać to jeszcze bardziej. O, widzicie? Jak już widać? Kolory się rozdzielają. Taką lampę możecie prosto przygotować z rodzicami. Pamiętajcie zawsze, kiedy wykonujecie jakiś eksperyment, musicie poinformować o tym swoich rodziców, żeby wiedzieli, że coś takiego robicie. To już będzie tyle z naszej strony. Jeżeli podobają się Wam nasze eksperymenty, zapraszamy do kolejnych odcinków.
Dziękujemy.
Do zobaczenia!